Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym analizy rynku. Pomyślałem, że oprócz mówienia Tobie o tym, co dzieje się na rynku, powiem też o jednej rzeczy, która jest trochę bardziej związana z psychologią, aniżeli de facto z czytaniem wykresu, czy robieniem czegokolwiek na, na wykresie. Otóż jest to kwestia tak zwanych key levels, czyli kluczowych poziomów na rynku. Między innymi mówię tutaj o kluczowych poziomach związanych z mm, oporem oraz wsparciem, czyli support i resistance, jeżeli chodzi o język angielski, mówiąc po polsku, opór i wsparcie. Tutaj chodzi o to, że jeżeli mamy na rynku spadki i jakiś poziom jest wsparciem, cena się od niego odbija, to jeżeli przebijemy się w dół, wówczas to wsparcie jest oporem i czekamy na moment, kiedy cena powróci i prawdopodobnie dwa czy trzy razy ten poziom od dołu przetestuje. W drugą stronę odwracając sytuację, jeżeli coś jest oporem, tak jak mówię, dwa, trzy razy cena z reguły to przetestuje, aniżeli od razu przebije. Jeżeli już natomiast przebije, wówczas ten poziom jest dla tej ceny wsparciem przy kolejnych wzrostach. I teraz moglibyśmy tutaj mówić o wielu sytuacjach czysto hipotetycznych, ale lepiej, znacznie lepiej będzie, jeżeli spojrzymy na konkretny wykres. No tutaj mamy przed sobą wykres cały czas Bitcoina, Bitcoin U S D. I teraz co jest istotne, to to, żebyś pamiętał, że po pierwsze na rynku istnieją poziomy psychologiczne. Są to z reguły mm, pewne wartości procentowe, na przykład od momentu mm, uzyskania ostatniego szczytu, czyli trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent, to są takie standardowe mm, momenty psychologiczne, cenowe dla takiej powiedzmy ulicy, czyli standardowego inwestora w stylu coś spada o pięćdziesiąt procent, to wychodzę i czekam, aż spadnie jeszcze niżej, zobaczę, jak sytuacja dalej się będzie rozwijać. Natomiast są też poziomy takie stricte traderskie, wynikające z ostatniego price action, ale są też takie, które łapią i jednych, i drugich, zarówno traderów, jak i tą tak zwaną ulicę, czyli to są poziomy często w okolicy okrągłych wartości, na przykład przy cenie powiedzmy dwudziestu tysięcy za bitcoina, dwudziestu pięciu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu. Podejrzewam, że kolejny taki ważny, bardzo ważny poziom, jeżeli chodzi o bitcoina, to będzie poziom stu tysięcy dolarów, który będzie takim super psychologicznym poziomem. I one też wynikają z tego, co działo się wcześniej w tak zwanym price action na danym aktywie, czyli mówimy tutaj chociażby o poziomie sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o bitcoina, bo to były takie dwa ostatnie szczyty w kontekście jego ceny. Natomiast żeby wytłumaczyć Tobie, w jaki sposób to odnajdować na wykresie, myślę, że najlepiej będzie to Tobie pokazać po prostu w praktyce. I teraz, jeżeli chodzi o wszystko to, co jest związane właśnie z wyznaczaniem key levels, tutaj tak naprawdę nie ma jednej szkoły, nie ma czegoś takiego, że ktoś to zrobi dobrze, ktoś to zrobi źle, bo wygląda to mniej więcej w ten sposób, że w zależności od tego, na jakim interwale jesteśmy, jaki mam, jakie mamy podejście inwestycyjne, takie te poziomy będziemy wyznaczać. I teraz poziomy intraday będą odmienne od poziomów dziennych, poziomy dzienne będą odmienne od tygodniowych, tygodniowe od miesięcznych, miesięcznych od kwartalnych i kwartalnych od rocznych. Także nie ma czegoś takiego jak super jedna taka wykładnia uznana przez całą brać traderską czy inwestorską dotyczącą wyznaczania tych poziomów. Natomiast jeżeli nawet jesteś kimś, kto sobie traduje intraday, kto jest osobą bardziej szukającą zagrań na krótki termin, i tak możesz patrzeć na poziomy długoterminowe. Natomiast jako inwestor długoterminowy po prostu musisz to robić, musisz być świadomy tych poziomów. I tak dla przykładu, żeby zidentyfikować takie poziomy, które są dla nas kluczowe, powinniśmy tak naprawdę cofnąć się w czasie na wykresie do momentów jakby sprzed paru tygodni, paru miesięcy, czy nawet sprzed roku, półtora roku, żeby zobaczyć, jak wyglądała dana sytuacja. Też poziomy w stylu na przykład świeczka w danym roku. Rok otworzył się na tym poziomie, jest to jakiś psychologiczny poziom inwestorski z uwagi na to, że często liczymy na przykład taki performance procentowy year to date, czyli od początku roku do dziś, więc ten poziom też jest poziomem istotnym. Natomiast tutaj pokażę Tobie te poziomy bardziej płynne, które ustalamy bardziej na podstawie tego, co widzimy już bezpośrednio na wykresie. Przejdźmy zatem właśnie do, do tego wykresu. I teraz jeżeli widzisz sytuację, która miała miejsce w ostatnim dołku, mamy tutaj dosyć taką klarowną sytuację, jeżeli chodzi o pewne poziomy, bo jeżeli dobrze sobie spojrzysz, to widzisz, że w tym zakresie cenowym mieliśmy sytuację, w której cena trochę się odbijała. Oczywiście to nie jest tak, że będę zaznaczał jakiś dokładny przedział. Tak jak mówię, to jest bardzo subiektywne, patrząc na tym, co, co się dzieje. Patrzymy na konkretne wskazania i danych świeczek i patrzymy, gdzie po prostu w jakim obszarze najwięcej się działo, jeżeli chodzi o jakieś odbicia, jeżeli chodzi o pewne sytuacje związane z wejściem w tę strefę, odbiciem się od niej, później przebiciem. Więc tak jak mówię, to nie jest tak, że um, ktoś zaznaczy sobie poziom, tak jak ja tutaj osiemnaście sto trzydzieści cztery do dziewiętnaście pięćset siedemdziesiąt, tak ktoś powie, ale nie, powinieneś zaznaczyć dziewiętnaście osiemset trzydzieści, bo i teraz szereg argumentów, to, to tak nie wygląda. To jest naprawdę bardzo subiektywne, chodzi tutaj um, raczej o sprawdzanie zachowania się price action w danym um, zakresie cenowym, plus minus, tak, aniżeli jakieś sztywne wytyczanie e, tych poziomów. Więc jeżeli chodzi o zachowanie się tej ceny, zobacz, mieliśmy spadki, tutaj był mniej więcej czerwiec dwadzieścia dwa, cena odbiła się od tego poziomu po raz pierwszy, odbiła się po raz drugi, ale już troszeczkę głębiej w niego wchodząc i gdy przebiła się, mieliśmy sytuację, że znowuż odbiła się od dołu, czyli tutaj, tak jak mówiłem, to było najpierw wsparcie po raz pierwszy, wsparcie po raz drugi, mamy cenę przebitą I ten poziom cenowy stał się nagle oporem dla ruchu wzrostowego i bardzo szybko został z powrotem przebity i tak jak widzisz, w momencie, kiedy opór jest przebity, staje się wsparciem, czyli mamy tę sytuację odwrotną, o której mówiłem tobie na początku. Idziemy do góry, ten moment, ten key level staje się mm, znowuż wsparciem, mamy spadki, zatrzymało się to na, na tych poziomach i od tego momentu pniemy się w górę. Więc w pewnym sensie mamy jeden poziom kluczowy zidentyfikowany. Możemy ich szukać dalej. Teraz tym, co ewidentnie widać na wykresie, jest mniej więcej ten poziom. To znaczy mamy poziom, który gdzieś tak od mniej więcej sierpnia dwudziestego drugiego roku, nawet trochę zahaczając o drugą połowę w sumie sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pokazał nam się jako kolejny poziom kluczowy, więc jakby przechodzimy wyżej na wykresie, tak? Jest jakby cena rośnie, więc staramy się znaleźć kluczowe poziomy kolejne i patrzeć, jak cena reagowała. Widzieliśmy tutaj po pierwsze, cena się odbiła od tego poziomu, zjechaliśmy na poziom około piętnastu tysięcy pięciuset. Znowuż mieliśmy dosyć dynamiczne wzrosty i tu na tym poziomie, który plasuje się mniej więcej między dwadzieścia trzy tysiące siedemset a dwadzieścia pięć tysięcy sześćset, mieliśmy znowu sytuację, w której cena się odbiła, zjechała i przebiła. I teraz mamy jedno, drugie odbicie się od tego poziomu i cena pnie się w górę. Czyli w pewnym sensie, jeżeli mamy już takie dwa odbicia się od tego poziomu, albo gdybyśmy mieli sytuację, że mamy ten poziom przebity, ale znowuż jest powrót i odbicie i wzrost, to widzimy, że ten poziom został utrzymany, został przez rynek w pewnym sensie zaakceptowany, czyli cena, można powiedzieć, średnia około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów za bitcoina została przez rynek uznana. I teraz traderzy bardziej patrzą na wzrosty, aniżeli na obstawianie spadków. I teraz co jest kolejnym poziomem? Jak widać, znowuż idziemy poziom wyżej i patrzymy, czy coś się działo w jakimś konkretnym zakresie cenowym. I tak po pierwsze widzimy, że mieliśmy tutaj właśnie odbicie się od pewnego zakresu, tak powiem, trochę wyższego, czyli poziomu około dwadzieścia dziewięć do trzydziestu dwóch tysięcy. Do tego nakłada nam się tutaj dosyć taka psychologiczna bariera, czyli około trzydziestu tysięcy, równe takie trzydzieści tysięcy za bitcoina. Jeżeli cofniemy się w czasie, mamy tutaj znowuż taką małą walkę na, na tym mniej więcej poziomie przy spadkach, gdzie te spadki wróciły do tego poziomu, ale niestety ten poziom właśnie jako wsparcie został przebity, później był oporem, został zanegowany, mieliśmy pogłębienie się spadków, przeszliśmy niżej, ale jeżeli cofniemy się nawet do sytuacji z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, mamy poziom mniej więcej z dwudziestu dziewięciu, trzydziestu dwóch tysięcy, który okazuje się jest nie tylko istotny dla tego ruchu wzrostowego, ale był także istotny dla poprzedniego wybicia poprzednich szczytów, poprzedniego szczytu na poziomie sześćdziesięciu pięciu tysięcy i poprzedniego A T H na poziomie około sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Był także mega istotny, jeżeli chodzi o bycie wsparciem dla tej pierwszej korekty, która miała miejsce. Później był również bardzo istotnym poziomem dla tej drugiej korekty, która miała miejsce, więc z jakiegoś powodu rynek ten poziom w okolicy trzydziestu tysięcy uznaje za ważny, więc pierwszym, co powinieneś robić, to oczywiście obserwować ten poziom w ciągu najbliższych miesięcy i tak jak widzimy, mamy też drugi poziom, który jest takim poziomem ciut, myślę, bardziej kompaktowym, że tak powiem. I osobiście uważam, że trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć tysięcy, czyli dochodzenie do czterdziestu tysięcy, jest kolejnym ważnym poziomem dla Bitcoina, który powinniśmy w ciągu najbliższych tygodni obserwować. Więc po pierwsze, zobaczymy, czy ten poziom przebijemy, jeżeli przebijemy, czy go utrzymamy. Później, następnie powinniśmy obserwować, czy ten poziom psychologiczny, szczególnie około trzydziestu tysięcy, znowu zostanie przez rynek utrzymany. Jeżeli będzie utrzymany, to oczywiście powinniśmy wskoczyć tą drabinkę wyżej na ten poziom czterdziestu tysięcy i obserwować, co na rynku dzieje się dalej. Więc jeżeli ktoś mówi tobie, że nie wie, co się dzieje na rynku, on nie wie, czy będzie hossa, on nie wie, czy będzie bessa, bo obstawia jedno i drugie, bo możemy mieć to, możemy mieć spadki, możemy mieć wzrosty i tak naprawdę słuchając tego typu osób, słuchając tego typu materiału, słuchając tego typu nagrań, właściwie od listopada dwudziestego drugiego roku, kiedy mieliśmy dołek, do praktycznie dziś, czyli mija rok, pełny rok, gdzie ktoś nie jest w stanie podjąć decyzji odnośnie tego, w którym kierunku idzie rynek, to tylko znaczy o tym, że ta osoba może nie do końca wie, z czym to się je, jak to wygląda. Natomiast jeżeli mm, jesteś osobą, która polega na naprawdę takich typowych analizach osób siedzących, zarówno w kwestiach technicznych, jeżeli chodzi o wyceny, tak samo osoba, które siedzą w fundamentach danej technologii, na przykład tutaj Bitcoina i tego wszystkiego, co wokół się Bitcoina dzieje, jak wyglądają spotkania na przykład deweloperów Bitcoina z bankami szwajcarskimi, z przedstawicielami w ogóle bankowości, Banku de Santander i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są spotkania, na które raczej normalne osoby i myślę nikt z Polski nie, nie jest zapraszany. Także jeżeli masz informacje takich raportów, tak jak to właśnie dzieje się w strategii Tytanów, wówczas jesteś raczej przekonany co do konkretnego scenariusza rynkowego, czyli nie obstawiasz może wzrosty, może spadki, tylko wybierasz konkretny scenariusz i dodatkowo jedyne co rozważasz, to czy ten scenariusz na przykład wzrostowy, on rozegra się w taki, w taki czy w taki sposób i wtedy rozgrywasz swoje decyzje inwestycyjne, ale ty już masz pewien kierunek obrany. Natomiast osobiście na tym etapie, jeżeli ktoś mówi tobie, że on się dalej zastanawia, czy to są wzrosty, czy spadki, to moim zdaniem jakby tej analizie po prostu wiele takiej merytoryki brakuje. Ja to nazywam pseudoanalizą, ty możesz to oczywiście nazywać jak tylko zechcesz. Dlatego też chciałem pokazać tobie, że de facto sam możesz, wykorzystując niewiele więcej jak tylko wykres cenowy, pamiętaj, słupki słupkami i jakieś interpretowanie tych słupków, jak one się układają, jak to wygląda, To jest oczywiście pewna, powiedzmy, sztuka, której się trzeba nauczyć. Natomiast wyznaczanie kluczowych poziomów, nawet tych psychologicznych i zwracanie szczególnej uwagi, że jeżeli cena zachowuje się wokół danego poziomu w sposób specyficzny, to ten poziom jest dla rynku z jakiegoś powodu ważny, a jeśli jeszcze dodatkowo na to nałożymy taki poziom psychologiczny, czyli zaokrąglający się do na przykład pełnych dziesiątek tysięcy w przypadku bitcoina, czyli trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, wówczas sam jesteś w stanie najlepiej siebie nawigować. To jesteśmy na interwale tygodniowym, czyli każda jedna świeczka to jest zachowanie się ceny w ciągu danego tygodnia, więc nie musisz na bieżąco sprawdzać wykresów, nie musisz na bieżąco śledzić tego, co się dzieje. Wystarczy, że raz na dwa, trzy tygodnie zobaczyć, co dzieje się na wykresie i jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o utrzymanie pewnych kluczowych poziomów. Osobiście z klientami obserwujemy ten poziom, obserwujemy ten poziom na bieżąco, analizujemy tą sytuację też bardziej taki szczegółowy sposób, ale też fundamentalny w kontekście tego, co się fundamentalnie na, na Bitcoinie dzieje. Już mamy dokładnie rozrysowane dalsze wydarzenia na rynku i można powiedzieć, że w pewnym sensie wiemy, co się będzie działo. Jesteśmy pod to bardzo dobrze przygotowani. Jeżeli cokolwiek by nas zaskoczyło i poszlibyśmy w którymś innym kierunku, to też mamy przygotowane działania, że tak powiem, zapasowe, ten właśnie tytułowy plan B, bo M P B to jest mój plan B, czyli twój plan B, w jaki sposób powinieneś myśleć o swoim inwestowaniu. Także pamiętaj, nie potrzebujesz nie wiadomo jakich analiz, potrzebujesz tylko spojrzeć na wykres cenowy i to będzie dla ciebie znaczyło o sto, dwieście, trzysta procent więcej, aniżeli czytanie analiz kogokolwiek, kto teraz mówi tobie, a nie wiemy, czy E T F zostanie zaaprobowany, czy nie, no to poczekamy, to może jeszcze zostańmy, może róbmy to, może nie róbmy tego, a może będzie hossa, a może będzie bessa. Dla mnie takie, takie rozmowy i mówienie w ten sposób, że w sumie jeszcze niewiele teraz wiemy i niewiele z wykresu wynika, są, jakby świadczą po prostu o tym, że dana osoba tak naprawdę nie do końca wie, co się będzie działo, a te raporty, z których ja korzystam, one już właściwie od mniej więcej szczytu A T H, a szczególnie od tego momentu, kiedy przebiliśmy poziom czterdziestu tysięcy, one bardzo dobrze wiedzą, co będzie się na rynku działo, bardzo dobrze wiedziały, do jakich poziomów dojdziemy, kiedy się odbijemy, jaka będzie później dynamika tego ruchu i dokąd może nas to zaprowadzić oraz jakie są scenariusze na kolejne miesiące, chociażby te poprzedzające halving, czy też tuż po halvingu. Zdradzę Ci tajemnicę, bo o tym też będę, uchylę trochę rąbkę tajemnicy, o tym też będę kręcił materiał. Otóż jeżeli będziesz inwestował zgodnie z teorią tak zwaną halvingową, która moim zdaniem nie ma żadnych podstaw, nawet czysto takich statystyczno-matematycznych, możesz się dosyć mocno przejechać, jeżeli chodzi o, o ten rozwój wydarzeń, który będzie w ciągu najbliższych miesięcy na rynku. I pamiętaj, nie musisz kogokolwiek słuchać, nie musisz kogokolwiek, nie wiem, subskrybować, żeby po prostu kupować i w długim terminie trzymać Bitcoina i Ethereum jako dwa takie główne konie pociągowe najbliższych lat. Możesz dodać do tego super strategię zamieniania Ethereum na Bitcoina, Bitcoina na Ethereum wtedy, kiedy ten kurs jest znacznie bardziej korzystny. To jest taka super taktyka.
E, I też nie musisz nikogo subskrybować, wystarczy, że posłuchasz tego, co dzieje się na tym kanale i o tych rzeczach też będę Tobie mówił. Więc pamiętaj, nie musisz naprawdę wyrzucać, że tak powiem, pieniędzy w błoto na bezsensowne analizy, tylko po to, żeby dowiedzieć się, że masz na przykład siedzieć w bitcoinie albo nie wiedzieć, w którym kierunku pójdziemy, bo może wzrosty, może spadki. Jesteś w stanie, jesteś w stanie sam, na podstawie chociażby takich materiałów jak ten, wysnuć znacznie więcej z tego, co dzieje się na wykresie. Także mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak, koniecznie proszę, zostaw łapkę w górę, dodaj też jakiś komentarz, nawet zwykłą emotikonkę, albo fajnie, dzięki za materiał, Bartku, pamiętaj, że to zawsze pomaga tej wiedzy dotrzeć do takich osób, które mogą tego potrzebować. Także wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału do końca i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć!